Tak niedawno.
Tak niedawno,
A minęło już tyle lat.
a minęło już tyle lat.
Tak niedawno.
Tak niedawno,
A ty już mnie pewnie nie pamiętasz.
a ty już mnie pewnie nie pamiętasz.
Nie śnisz o mnie.
Nie śnisz o mnie.
Nie czekasz.
Nie czekam.
U mnie ciągle to samo. Jakby czas się zatrzymał. Ciągle tobie czułe słowa mówię. Ciągle ciebie czuję. Jesteś przy mnie. I Boga proszę w każdej modlitwie. Przyjdź. Przyjdź tak naprawdę. Ja będę słuchał ciebie dniami. Ja będę słuchał nocami. Będę całował za każde słowo. Będę dziękował za każde zdanie. Przyjdź. Przyjdź tak naprawdę. Powiedz, że śnisz o mnie.
Powiedz, że śnisz o mnie.
Czekasz na mnie.
Czekasz na mnie.
Że minęło już tyle lat. A u ciebie ciągle to samo.
A u ciebie ciągle to samo.
Jakby czas się zatrzymał.